Do młynka do mielenia, na przykład do kawy lub jak w moim przypadku do blendera, dodaję 3 łyżki łuskanych ziaren słonecznika, taką solidną łyżkę łuskanych włoskich orzechów, 3 łyżki płatków owsianych, ja biorę górskie. Zamykam i dokładnie miksuję. I to będzie moja panierka. Ja taką panierkę przechowuję w zamkniętym pojemniczku w lodówce. Nie wiem, czy dobrze, ale tak zazwyczaj robię i ten sposób sprzedaję dalej. I gotowe. Taka panierka nie tylko jest zdrowa i smaczna, ale świetnie pasuje do dań pikantnych, jak i również podawanych na słodko. I jako taka świetnie nada się do panierowania wszelkiego rodzaju mięs, pieczonych lub smażonych. Polecam takie pieczone w piekarniku, ale równie dobrze można taką panierkę wymieszać z cukrem pudrem, a jeszcze lepiej z brązowym cukrem, przypruszyć leniwe pierogi, skropić oliwą i zapiec je przez chwilę w piekarniku. Nie tylko zdrowe, ale i smaczne. No i taka miła i pewnie też zdrowa odmiana od tradycyjnych pierogów leniwych, podawanych z podsmażoną na masełku bułką tartą i przypruszonych cukrem pudrem. Dodam jeszcze, że taką panierkę można także wzbogacić, dodając tutaj różnego rodzaju zioła czy ulubione przyprawy. No ale z takimi dodatkami będzie się nadawała już tylko i wyłącznie do dań wytrawnych lub pikantnych. Mam nadzieję, że zechcecie ją wypróbować, bo zawsze to coś innego. Konsystencja jest taka miałka, a jednak nieco kleista od orzechów i zmielonego słonecznika. I bardzo przyjemnie się w niej panieruje.